Dzisiaj o poranku Słowo Boże prowadzi nas do pierwszego listu Piotra, a w tym liście, w drugim rozdziale i w dziewiątym wersecie znajdujemy takie oto słowa. Ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do cudownej swojej światłości. Niezwykłe słowa. Niezwykłe słowa na dzisiejszy poranek i na cały dzisiejszy dzień. Drodzy przyjaciele, jesteśmy wybranym rodem. Raz jeszcze powtórzę, wybranym rodem. Kochany bracie, kochana siostro, jesteście wybrani przez Boga osobiście. W liście do Efezjan możemy przeczytać, że Bóg wybrał nas jeszcze przed założeniem świata. To naprawdę niezwykłe. Jeszcze nic nie istniało, a nasze imiona były zapisane już w Bożej myśli. Dzisiaj, w obecnym czasie, kiedy rozglądamy się wokół, widzimy mnóstwo ludzi. Lepszych od nas, gorszych od nas. Ale to właśnie ciebie, to właśnie mnie Bóg wybrał. Wybrał. I co z tego wynika? Wybrał i uczynił królewskim kapłaństwem. To bardzo ciekawe, co zostało tutaj zapisane, bo autorem tych słów jest Żyd. Apostoł Piotr był Żydem. Doskonale wiedział, czym jest Aaronowe kapłaństwo. Kapłani to była wyjątkowa grupa społeczna w Izraelu. Nie można było zostać kapłanem, jeżeli ktoś nie urodził się jako potomek Aarona. I ten człowiek pisze, natchniony Duchem Świętym, że dzisiaj Bóg tych, których wybrał, uczynił kapłanami swoimi. Co to oznacza praktycznie dla mnie i dla ciebie? To oznacza, że dzisiaj o poranku możesz się bezpośrednio zwrócić do swojego Boga. Możesz przyjść przed Jego oblicze, możesz Go uwielbić, możesz z Nim rozmawiać, możesz zadawać pytania, słyszeć odpowiedź. Możesz być blisko swojego Boga bez jakiegokolwiek pośrednika.
Oczywiście rozumiemy, że tym jedynym pośrednikiem między Bogiem a człowiekiem jest Jezus Chrystus. To rozumiemy i to szanujemy i dzięki temu pośrednictwu możemy dzisiaj stawać przed Ojcem w niebie. Drogi bracie, droga siostro, jesteśmy kapłanami żywego Boga. Dalej czytamy, że jesteśmy narodem świętym. Oj, jak niewielu ludzi rozumie, rozumie tę świętość, o której tutaj czytamy. Co to za świętość? To nie jest świętość, którą można wypracować. To nie jest świętą, świętość, którą można nabyć dzięki staraniom, dzięki religijnym praktykom, dzięki samozaparciu. To jest świętość jako Boży dar. Ale co to oznacza? To oznacza, że Bóg, uznając nas za świętych, oddzielił nas od reszty. Bo na tym właśnie polega świętość Boga, że On jest oddzielony od innych, a my jako Jego święci jesteśmy oddzieleni dla Niego spośród wielu, wielu ludzi. A więc świętość jawi nam się jako kolejny dar Bożej łaski. Dobrze być świętym, a jeszcze lepiej być świętym nie z powodu swoich zasług, ale z powodu Bożej miłości, Bożej łaski, Bożego miłosierdzia. Wreszcie dowiadujemy się z tego fragmentu, że jesteśmy ludem nabytym. Bóg nas nabył. W jaki sposób nas nabył? Biblia i Stary, i Nowy Testament bardzo wyraźnie mówi, że Bóg nas nabył, ponieważ kupił nas, nabył nas, płacąc za każdego zbawionego człowieka krwią swojego Syna Jezusa Chrystusa. Taka była cena zakupu każdego z nas. A skoro tak, a skoro tak jest, to czyż mamy prawo buntować się przeciwko Niemu? Czy mamy prawo wyrażać swoje niezadowolenie? Przecież zarówno w życiu, jak i w śmierci do Niego należymy. Jesteśmy Jego własnością. Jego własnością. Na krzyżu Golgoty Boży Syn umierał po to, abyś ty i ja mogli dzisiaj należeć do świętego Boga. I wreszcie zapisano, że mamy naszym życiem rozgłaszać cnoty tego Boga, który nas powołał z ciemności do cudownej swojej światłości.
Dobrze być członkiem ciała Chrystusowego. Dobrze mieć świadomość, że znalazłeś się tam z łaski. Dobrze jest wiedzieć, że zostałeś kupiony za cenę krwi Chrystusa. A w związku z tym wszystkim, czy nie powinniśmy żyć świętym życiem? Czy nie powinniśmy korzystać z tej świętości, którą On nam dał? W jaki sposób mamy rozgłaszać chwałę i cnotę naszego Boga? Poprzez nasze postępowanie, poprzez nasze codzienne życie, poprzez przykład naszego życia. Kochani, Biblia mówi, wkładając te słowa w usta Chrystusa, że jesteśmy światłością tego świata, solą tego świata, a przez to jesteśmy nadzieją tego świata. Gdzież ludzie mają przyjść, aby poznać zbawienie w Jezusie Chrystusie? Rolą Kościoła jest tworzenie w tym świecie pełnym zła i ciemności takich duchowych przestrzeni, które będą pełne sakrum, pełne świętości, gdzie ludzie szukający Boga, zmęczeni życiem, zabiegani, a czasami zniewoleni, będą mogli przyjść, usłyszeć Słowo Boże, przyjrzeć się świętemu życiu tych, którzy należą do Boga, poznać Chrystusa, doznać przebaczenia swoich grzechów i przyłączyć się dzięki łasce Bożej do tych, którzy żyją dla Pana. Czy tak żyjemy jako święci? Czy tak postępujemy jako święci? Czy tak się zachowujemy jako święci? Czy jesteśmy tacy zarówno na zgromadzeniu, jak też w rodzinie, w małżeństwie, jak też na ulicy, w sklepie, jadąc samochodem, ucząc, czy być nauczanym? Czy tacy jesteśmy, pełni świętości? Nie może być inaczej. Kościół również musi być godny, pełen godności. Wierzący człowiek to nie jest byle kto. To jest dziedzic Królestwa Bożego. To jest ktoś przez duże K. Kiedy gdziekolwiek się zjawia, zwraca na siebie uwagę, chociaż jest cichy i pokorny. Kościół musi być pełen godności. Kościół nie może robić z siebie cyrku.
Kościół musi być pełen godności. Kiedy ktoś wchodzi do Kościoła, kiedy przychodzi na zgromadzenie, musi wiedzieć, całym sobą musi wiedzieć, że tu obecny jest Bóg. Tu obecny jest Bóg. Tu w tym miejscu. A kiedy się z tobą spotyka, to musi wiedzieć, że w tym człowieku obecny jest Bóg. W tym człowieku jest obecny Jezus Chrystus. Może nie umieć tego nazwać, może nie umieć zdefiniować tego, co odczuwa, ale będzie wiedział, że ma do czynienia z kimś, kto jest zupełnie inny. Kochani, nie lekceważmy tego najprostszego sposobu dawania świadectwa, tego najprostszego sposobu głoszenia Ewangelii poprzez świadectwo własnego życia i poprzez świadectwo życia Kościoła, w którym Bóg nas postawił. Dzisiaj, kiedy wyjdziesz ze swojego domu, kiedy pójdziesz do swoich obowiązków, pamiętaj, jesteś dziedzicem Królestwa. Masz w sobie godność. Masz w sobie coś, czego inni nie mają. Masz Ojca w niebie, do którego możesz w każdej chwili się zwrócić, bo jesteś Jego kapłanem. Pamiętaj, jesteś wyjątkowym człowiekiem. Pamiętaj, jesteś wyjątkowy, bo Chrystus cię takim uczynił. Bo Chrystus cię do tego namaścił, bo wybrał ciebie, bo zapłacił ciebie na, za ciebie najwyższą cenę. Niech nas Bóg błogosławi, kochani. Amen.